Hej, witajcie, z tej strony Hubi. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zwiększyć F P S-y w Fortnite. Jest to legit, nie ma żadnego skamu, nie ma żadnego zmieniania plików gry, a ja pokażę wam za chwilę ustawienia w Fortnite. Okej, gdy jesteśmy w ustawieniach graficznych, mamy tutaj taki monitorek. Em, mamy tutaj tryby okna. Pierwsze, musicie mieć na pełnym ekranie, ponieważ jest na nim najwięcej F P S-ów, ponieważ zasłania wam cały ekran i nie widzicie na przykład tutaj, tutaj gdzie mam myszkę, nie, nie widzicie ani zna-, ani znaczków różnych, ani włączenia i wyłączenia komputera, ani godziny. Dalej, jeśli macie pełnoekranowy w oknie, no to o tym tak jak teraz mówiłem, a w oknie, czyli klikacie F jedenaście, macie pełny ekran, a po prostu widzicie cały swój pulpit. Okej, czas na rozdzielczość, to jest też bardzo ważne. Rozdzielczość wybierajcie najczęściej tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, ponieważ jest to najgorsza rozdzielczość, jeśli chodzi o interfejs, a naprawdę robi to dużą różnicę, ponieważ na interfejs nie zwraca się na takiej uwagi jak na grę. Więc ja wam polecam tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia w pełnoekranowym, e, ekranie. <laughs> No, w pełnym ekranie. Limit klatek na sekundę to też jest bardzo ważna opcja. To zależy już tylko od waszego komputera. Jeśli wasz komputer uciąga te trzysta sześćdziesiąt klatek, te dwieście czterdzieści, te dwieście, sto osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści cztery, sto dwadzieścia, to możecie sobie ustawić, ale to zależy tylko od waszego G P U oraz C P U, czyli karta graficzna i procesor. Aby zwiększyć znowu F P S-y, teraz jesteśmy w grafice. Grafika to jest prosta rzecz. Jasność możemy dać na sto albo na pięćdziesiąt, ja polecam pięćdziesiąt, ponieważ możecie sobie pojeździć w waszym monitorze. Jaśnić kontrast interfejsu na jeden procent, ponieważ możecie zobaczyć, że to strasznie zżera F P S-y, gdy macie jeden i pół. Hmm. Em, dalej, tryb dla daltonistów. Wyłączony. Tak samo intensywność kolorystyki na zero. Ok, przechodzimy do jednej z ważniejszych funkcji, czyli jakość grafiki. Nie wybieramy automatycznego ustawienia jas-, jak-, jakości, ponieważ to zależy tylko od waszego komputera. W moim przypadku jest to rozdzielczość trzy D, sześćdziesiąt procent, ponieważ mój komputer nie jest ws-, wspaniały, możecie to zobaczyć na niektórych live'ach, że nie zawsze jest wydajność i grafika, e, Boga. Więc mój komputer uciąga rozdzielczość sześćdziesiąt, w waszym przypadku może być na przykład sto. Odległość widzenia bliska, bo ponieważ mi to nie robi różnicy. Cienie musicie mieć koniecznie wyłączone, ponieważ to zżera, zżera F P S-y, a to tylko, to tylko, jak tutaj Fortnite pisze, może pogorszyć wydajność. Kolejnie, anti-aliasing ja mam na średnią, ponieważ mam ustawiony monitor pod wydajność i mam lekkie piksele, aczkolwiek ja wam to radzę wyłączyć, bo też to zżera F P S-y. Bardzo ważna rzecz, jakość tekstur. I tutaj się możecie zdziwić, ponieważ jakość tekstur zależy od waszego komputera. Jakość tekstur możecie mieć na niską i możecie mieć więcej F P S-ów, możecie mieć na epickiej i możecie mieć jeszcze więcej F P S-ów. Tak to w niektórych grach działa, ale ja wam tylko to podpowiadam, więc zależy to tylko od was i od waszego komputera.
Jakość efektów. Tutaj możecie sobie to wyłączyć, bo to jest kompletnie useless i to tylko zżera naprawdę duże F P S-y. Jakość przetwarzania końcowego, czyli w skrócie, jeśli macie słabą rozdzielczość, tekstury wam się wolniej wczytują, y, drzewa wam się wczytują, macie jakieś klocki, ale w moim przypadku wszystko się dobrze wczytuje, nie mam z tym problemu, ponieważ mam dobry dysk. Okej, i tutaj ustawienia lekko pod użyt-, użytkowników karty Nvidia, więc synchronizacja pionowa wyłączona. Synchronizacja pionowa jest na konsolach, jest to tylko sześćdziesiąt F P S-ów, macie strasznie opóźnione ruchy, więc ja wam tego nie polecam. Rozmycie podczas ruchu również, rozmywa to ekran, ale to bierze klatki. Wyświetlanie liczby klatek oczywiście włączone, bo musicie wiedzieć, ile macie F P S-ów. Tryb renderowania w moim przypadku Direct, Direct jedenaście, w waszym przypadku może być Direct dwanaście, albo może to tryb, być tryb wydajnościowy, o którym również nagram materiał. Włącz renderowanie wielowątkowe, mam to włączone. Możecie to włączyć za jednym sposobem, ponieważ musicie wiedzieć, ile macie wątków, y, i rdzeni w procesorze. W moim przypadku są to cztery, czyli powyżej trzech i mogę, mogę sobie to włączyć. Jeśli mam, jeśli macie poniżej trzech, nie próbujcie, będziecie mieć jeszcze większe lagi. Mogę wam teraz w tym momencie pokazać, jak to zrobić. Ok, aby zobaczyć, ile trzeba mieć renderowania wielowątkowego, wpisujecie menedżer zadań. Wchodzicie w tą opcję, klikacie więcej szczegółów i macie tutaj taką opcję jak wydajność. I teraz w moim przypadku jest to Intel Core i siedem i szukacie tutaj takiego czegoś jak rdzenie. Ja tutaj mam cztery, cztery, a wy możecie mieć trzy albo nawet więcej, więc jeśli macie powyżej trzech, możecie to na spokojnie, na chillku włączyć. A jeśli nie macie, nie próbujcie, możecie mieć lekkie lagi, w moim przypadku się to udaje i nie ma aż takich wielkich lagów. Okej, teraz jesteśmy, jesteśmy w zakładce interfejs gry i teraz tak. Rozmiar interfejsu, im mniejszy, tym troszkę więcej F P S-ów, aczkolwiek to aż takiej różnicy nie robi. Liczbę obserwujących mamy na wyłączoną. Statystyki do usuwania błędów w sieci, czyli w, skró-, w-, czyli w skrócie, y, pokazywanie pingu bądź wyłączenie pokazywania pingu. Ja mam w w moim przypadku w-, włączone, ale nie wiem, dlaczego mam to wyłączone. Kolejne, em, mamy taką opcję jak postępy w zadaniu, czyli w skrócie, gdy gracie, macie na całym ekranie i cały duży dźwięk postęp w zadaniu i na przykład, y, że zrobiliście jakieś wyzwanie. Koniecznie to wyłączcie, bo to naprawdę bierze F P S, gdy na przykład bijecie się w typę, z typem i macie mu zadać jakieś obrażenia i nagle na całym ekranie wam wyskakuje ten komunikat. Kolejne to licznik amunicji w celowniku. Gdy, y, skupiacie się na strzelaniu, macie taki mały celownik, ale, y, macie też oczywiście amunicję w prawym dolnym rogu, więc po co wam amuni-, amunicja w celowniku?
I ostatnie dane dotyczącej bie-, d-, dotyczącej bieżącej wydajności na trybie kreatywnym również wyłączamy. Ok, jesteśmy teraz, y, w kategorii dźwięku. Głośność to nie zależy od Was, ale bardzo ważna o funkcja jak dźwięk. Tutaj zaczyna się cała magia. Dźwięk musicie mieć na niski. Jakość dźwięku niska, ponieważ to nie robi w ogóle różnicy, a naprawdę to zwiększa bardzo, bardzo F P S. Słuchawki trzy D musicie mieć niestety wyłączone, ponieważ to również bierze F P S, gdy gra musi, gra i wasz procesor musi renderować gry, e, i oraz dźwięki z różnych stron. Odtwarzanie dźwięku w tle wyłączone. Wizualizacja efektów dźwiękowych to naprawdę też zbierze F P S, aczkolwiek ja bez niej nie potrafię grać, czyli w skrócie wyświetlają wam się jakieś stopy, gdy ktoś idzie, bądź strzały, gdy ktoś strzela. Czat głosowy, tutaj obyście mieli wszystko na domyślne i tutaj takie jak są obecne ustawienia. Domyślne, ponieważ gdy macie mikrofon, to wasz, tak jakby wasze połączenie jeszcze bardziej zżera F P S, więc to taka mała ciekawostka. Okej, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja byłem Hubi, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie i fajnie by było, gdybyś zostawił subskrypcję oraz łapeczkę w górę i życzę ci miłego dnia.